Dobra, zarzuciłem sobie tego kieszenia.
No dawaj kurwa. W W W.
Poraszka, jedziesz.
Siorek, tak twoją potniemy.
Kręcimy tą Audi. Rozpierdalamy ją. Na żyletki idzie. A było takie ładne cabrio.
Workshop Poraszka kropka com kropka p l.
Oho. Siada ten sprzęt z karbotu za piętnaście funtów.
Nie pierdol. Zbliżenie. Oki. Mam przejebanie zajebiste wiertło.
No i?
Kif mi dał kurwa dwa ostatnie wiertła, jedno normalne, a jedno to dziesiątka rozmiar, większy o dwa numery od normalnego, nie?
No.
Ale kurwa igła.
To się chwalisz, kurwa?
Się żali, a nie chwali.
Aha.
Ja się żalę, nie chwalę.
Aha, czyli to chcesz przeszkadzać, nie?
Dobra, teraz weź głośniej i włącz trzęsienie dachu.
No, mi sąsiad wyskoczył. Śrutuje jak igła, nie? To jest puszczone wszystko. Pokaż to tutaj Pokiemu wujkowi.
W W W porażkowo... Porażkowo kropka p l. Siorek będziesz widział dzisiaj. <laughs> Nie no, dzisiaj, bo wyślemy, nie? Jak się robi kabriolet?
Lekcja naprawy kabrioleta.
Na workshopie w Poraszkowie. Nie. Dawaj ten telefon. Tu była reanimacja kalibry przeprowadzana. Nie?
Co za pedalski czerwony kolor.
No.
A tu drugie pedalskie czerwone Audi.
Tam są gwiazdki, nie?
I co naj-, najgorsze, jeden właściciel. Kocha, Poraszka kocha te pedalskie czerwone kolory.
Kocha te czerwone kolory, bo sam w czerwonej bluzie nagina non stop.
No bye. Jak się mówi, proca.
Poki, co tam naginasz?
E, kurwa, I'm just trying to do the sort out the brakes.
What's happened with the brakes?
Wow.
Something wrong?
Nothing wrong.
Co?
All I can say is just uh, Poraszka.
Poraszka. W tej pedalskiej czerwonej bluzie.
Kazik się chwali, że ma słabą baterię, ale i pchone kurwa działa, nie?
Przy pedalskich czerwonych Audi. O, zjebał!
Kaziu, jak zaraz będzie ciemno, to pójdziesz tam powsadzać to wszystko do szybki, nie?
No co ty? O, ale poszło!
Siedzenie, dobre.
Rykoszet.